Witam Was serdecznie. Dziś porozmawiamy o moich prognozach w krypto na rok 2020. Oczywiście podsumujemy też prognozy z zeszłego roku, przeanalizujemy, ale głównie co się wydarzy w roku 2020. Do zobaczenia w następnej części. Witam ponownie. Prognozy w świecie krypto na rok 2020. Zanim przejdziemy do prognoz na 2020, podsumujmy, co się działo w 2019, albo inaczej, podsumujmy to, co prognozowałem na 2019 i co rzeczywiście się wydarzyło. Zanim przejdziemy do szczegółów, przypominam, że to nie są porady inwestycyjne. Ja nie jestem Twoim doradcą finansowym. To są tylko moje przypuszczenia, moje jakieś myśli, projekcje i częściowo to są bardzo ambitne czy bardzo odważne jakieś prognozy. Ja się tutaj wychylam daleko z okna, myślę, co mogłoby się wydarzyć, być może jakieś nieintuicyjne rzeczy i po prostu to jest pewnego rodzaju zabawa, żeby zobaczyć, co rzeczywiście na końcu roku, co się wydarzyło, jak o tym myślałem rok temu, sprawdzić to za rok i po prostu jeśli jakaś część się z tego wydarzy, no to jest niesamowita rzecz, bo ja oczywiście, będąc ambitnym człowiekiem, chciałbym, żeby rzeczywistość bardzo szybko szła do przodu, nie zawsze rzeczywistość nadąża za tym, nie zawsze aż tak szybko się rzeczy dzieją, ale przeanalizujmy to, co prognozowałem na 2019. Pierwsza rzecz, prognozowałem, że dojdzie do światowego kryzysu finansowego. No niestety jest teraz połowa grudnia, kiedy to nagrywam. Do takiego kryzysu w 2019 nie doszło, bynajmniej do połowy grudnia, jeśli chodzi na globalną skalę. W niektórych krajach jest oczywiście kryzys, Iran, Wenezuela, powiedzmy niektóre kraje afrykańskie. Natomiast mówimy tutaj o globalnym kryzysie finansowym, który dotyka powiedzmy krajów na wszystkich kontynentach, czy na większości kontynentów cywilizowanego świata powiedzmy. Do takiego kryzysu jeszcze nie doszło, co nie oznacza, że nie dojdzie prędzej czy później. Niektórzy ludzie twierdzą, że obecni magicy finansowi są tacy, że czy ten system jest tak ustawiony, że nigdy nie będzie ten kryzys odczuwalny, nigdy nie dojdzie do takiego kryzysu. Natomiast ja jestem optymistą, ale też realistą i wiem, że to jest tylko kwestia czasu i przy tym, co się dzieje obecnie na rynku finansowym, no, byłbym bardzo zdziwiony, gdyby nie doszło do niego w roku 2020 lub 2021, ale w 2019 nie doszło, więc ta prognoza się nie zrealizowała, nie zmaterializowała. Następną prognozę, którą robiłem, to jest, że będziemy mieli wzrosty jakby w przygotowaniu do halveningu, do halvingu bitcoina, czyli przepołowienia ilości wydobytych bitcoinów w każdym bloku.
I mówiłem, że to może się wydarzyć koniec 2019 roku, już będziemy mieli takie wzrosty, albo na początku 2020 roku. Teraz mamy powiedzmy połowę grudnia, mieliśmy od początku roku wzrosty, jak się popatrzy, na początku roku, jak nagrywałem tamto wideo, to mieliśmy cenę jakieś 3700 dolarów chyba za bitcoina, obecnie mamy 7100, czyli prawie podwojenie, czyli dość duży wzrost na każdym innym rynku, na każdej innej giełdzie to by się uważało za niesamowity wzrost, natomiast w przypadku bitcoina i kryptowalut, no to jest taki średni, mały wzrościk powiedzmy. Natomiast ja w dalszym ciągu twierdzę, że będziemy mieli krótki bull run, krótki rynek byka w oczekiwaniu na halving czy halvening, to różnie się nazywa. Poprawna nazwa jest w zasadzie halvening, ale wielu ludzi mówi halving, Bitcoin halving, który się odbędzie no, koło maja 2019 roku. I z jednej strony będziemy mieli krótki bull run, a z drugiej strony to jest obarczone pewnym ryzykiem, no bo wiadomo, że jedną z takich rzeczy jest milion bitcoinów, który jest zamrożony w funduszu, do którego być może prawdopodobnie Craig Wright ma dostęp, który nie jest, że tak powiem, obecnie najbardziej pokojowo nastawiony do bitcoina i może je wykorzystać, żeby właśnie obniżyć znacząco kurs bitcoina. Może też być tak, że będzie musiał wypłacić powódce, która pozwała go do sądu, połowę z tego w bitcoinach i tamta osoba będzie musiała sprzedać je, żeby zapłacić podatki, więc to też znacząco może wpłynąć na podaż bitcoina krótkoterminowo i na jego cenę. Ale ja zawsze wszystko widzę jako okazję, jeśli tak się wydarzy, no to to będzie najlepsza okazja do zakupów. Ale tak jak mówię, to nie jest porada inwestycyjna, nie jestem doradcą finansowym, nie bierzcie tych informacji jako podstawę do waszych inwestycji. Nie chcę słuchać tutaj, że ja coś tam mówiłem albo doradzałem. Nie, ja nikomu nic nie doradzam. Ja mówię o swoich przemyśleniach i bawię się po prostu w jakieś przepowiednie, tak? Wiadomo, że nie jestem wróżką, nikt nie zna przyszłości. Po prostu bawimy się, tak? Trzecia przepowiednia, to jest trzecia prognoza, jakiej dokonałem rok temu. Aha, i tak a propos, czyli ta druga przepowiednia, druga prognoza, no, sprawdziła się po części. Mieliśmy wzrosty w oczekiwaniu tego halveningu, ale ja myślę, że będą jeszcze trochę większe wzrosty związane z tym. Ale to jeszcze powiemy powiem przy prognozach do 2020 roku, które będą w drugiej części, czy w następnej części. Trzecią prognozę, jaką dałem, to są, że trzy kryptowaluty z Top10 na CoinMarketCap wypadną z pierwszej dziesiątki i że 40 walut z Top100 wypadnie z pierwszej setki na CoinMarketCap.
Okazuje się, że nie było aż tak źle. Z top 10 wypadły tylko dwie waluty, Stellar i Tron. No, dwie z trzech, to już jest prawie moja predykcja, prawie moja prognoza. Natomiast z top 40 wypadły 33 albo 34, jeśli to dobrze policzyłem. Zaraz Wam wszystkie wymienię. Czyli też nie 40, ale prawie 40. Około 1/3 wszystkich walut z top 100 wypadło z setki, z tej top 100. Podejrzewam, że jakbyśmy wzięli top 200, to by było pewnie powyżej 100 walut, które wypadły z top 200, ale nie analizowałem tego aż tak głęboko. Natomiast top 100, mówiłem 40, wypadło 33, no prawie, ale duże przetasowania. Ale myślę między nami, że te przetasowania będą jeszcze większe w rynku byka. Dlaczego? Dlatego, że w rynku niedźwiedzia co prawda dużo kryptowalut upada, ale mało powstaje, bo mało kto waży się jakby wypuszczać nową kryptowalutę. Zwykle to się robi na początku rynku byka, bo wtedy wiadomo jest duży hype i lepsza sprzedaż i one później rosną. Natomiast w rynku niedźwiedzia mało kto ma powiedzmy na tyle cojones, ma na tyle jaj, żeby wypuszczać nową kryptowalutę. Więc jest mało kontenderów, czy mało jakby kryptowalut, które są nowe i walczą właśnie o te miejsca w top 10 czy w top 100 powiedzmy. Ale teraz przeczytam Wam te wszystkie waluty, które wypadły z top 100, bo dzisiaj je przeanalizowałem. Jak mówię, to jest stan z 16 grudnia, może jak oglądacie to na końcu roku czy na początku 2020, to to już się jeszcze troszkę zmieniło. Od najbardziej takich, które były najwyżej w CoinMarketCap, do tych, które najniżej. Czytam. Stratis, Gemini Dollar, Revain, Populous, Factom, Aurora, Cryptonex, MadeSafeCoin, Buggyra Coin, Insight Chain, Mobile Go, DEX, PIFX, Decentraland, Walton Chain, Digitex Futures, Dentacoin, ARK, Polymath, Odem, Cash, Bancor, Maximine Coin, Aeon, Elastos, Mixin, Redcoin, Bitcoin Private, OneChain, Linky, Moak, Wax and Zcoin. To są 33 albo 34, właśnie nie wiem tutaj, nie wiem, czy to dobrze policzyłem, waluty, które wypadły z top 100. Czyli można powiedzieć, w części ta predykcja, ta prognoza się ziściła. Rzeczywiście bardzo dużo wypadło z top 100, ale nie aż 40.
Następna prognoza, którą zrobiłem, to, że będziemy widzieć pierwsze naprawdę poważne STOs, czyli Security Token Offerings, czyli tokenizację asetów poprzez przyporządkowanie ich do tokenów czy kryptotokenów. I powiedziałem bardzo konkretną liczbę, że będziemy widzieli przynajmniej jedną tokenizację w wysokości 100 milionów dolarów. I że to będzie pierwszy rok, gdzie naprawdę to będzie się działo już na bardzo konkretnych pieniądzach. I rzeczywiście tak się stało. Mieliśmy nawet parę banków, bardzo poważnych banków zaangażowanych w emisję obligacji, które są oparte na tokenach, czyli dokładnie STOs, pewnego rodzaju STOs, bo obligacje są jednym z securities, czyli z walorów, można powiedzieć. Natomiast jeszcze Wam powiem o innych możliwościach i innych firmach, które były w to zaangażowane i też dosyć duże STOs zrobiły. Więc zacznijmy od banków. World Bank wypuścił obligacje w wysokości w sumie 33, wolumenie w sumie 33,3 miliona, przecinek 3 miliona dolarów. To się nazywało Bond Eye. Później Société Générale, czyli no, jeden z większych banków francuskich, wypuścił tak zwane pokryte obligacje w wysokości 100 milionów euro, które notabene od siebie później kupił, czyli tutaj no, chodziło bardziej o taki test obligacji, ale rzeczywiście to było STO, które działało i tak dalej. Ale chyba najbardziej takim zaawansowanym technicznie projektem był niedawno zakończony projekt Santandera, gdzie właśnie obligacje zostały w wysokości 20 milionów, zostały nie tylko wypuszczone, wyemitowane, ale także zamknięte i to wszystko było zrobione przez smart kontrakty, oczywiście oparte na tokenach, taki najbardziej technicznie zaawansowany projekt. Czyli tutaj mamy, no, tak jak już Société Générale 100 milionów euro, to jest powyżej 100 milionów dolarów, 100, 110 milionów dolarów, więc ta moja prognoza się sprawdziła. Ale mamy też STO spoza jakby tego obszaru bankowego, spoza takiej czystej branży finansowej, czyli oparte o obligacje. Na przykład taka firma Proxima Media, która jest producentem kontentu. Oni wyprodukowali między innymi ponad 200 filmów, znanych dosyć filmów. Fast and Furious na przykład, to jest właśnie asset Proxima Media. I oni wypuścili Proxycoin. To jest właśnie token, który oferuje częściową własność ich produktów medialnych, ich jakby praw intelektualnych do tych produktów, do właśnie produkcji telewizyjnych, do filmów, do muzyki, do innego kontentu. I oni wypuścili ten token w wolumenie 100 milionów dolarów dokładnie. Czyli mieliśmy przynajmniej dwa STOs, czyli Security Token Offerings, na sumę 100 milionów dolarów i więcej. Także ta prognoza także się sprawdziła, tutaj nie tylko częściowo, ale w całości. Następną prognozę, którą zrobiłem, było, że któraś z wielkich firm, takich naprawdę 100 miliardów kapitalizacji na giełdzie albo więcej, albo technologicznych, albo standardowych, czy tradycyjnych firm, będzie wypuszczało swoje coiny i rzeczywiście tak się stało. Facebook zadeklarował, tudzież ogłosił, że emituje, wypuszcza swojego własnego coina Libre. No i wy wiecie o tym całym skandalu, tudzież o tych falach medialnych, które to wywołało. Libra jeszcze nie jest, z tego co wiem, dostępna na Facebooku, mimo to ten blockchain już działa, on jest operatywny, więc to się stało. Natomiast Walmart, największa firma chyba retailowa, handlowa na świecie, może poza Amazonem, także ogłosiło, że wypuści swojego własnego coina, swoją własną kryptowalutę. Z tego co wiem, to jeszcze oficjalnie ona nie istnieje, ta kryptowaluta tudzież nie jest jakby dostępna publicznie, ale mamy te dwie firmy, które właśnie to już oficjalnie ogłosiły. Także ta predykcja, ta prognoza także się sprawdziła. I ostatnia prognoza, jaką miałem, to jest to, że kilka z banków centralnych przyzna się, że robią rezerwy w krypto. Banki centralne mówimy, nie zwykłe banki komercyjne, no bo te to wiemy już, że one trzymają częściowo krypto, czy się angażują w krypto, ale mówimy teraz o centralnych bankach, które robią rezerwy w krypto. I nie mylić to z emisją własnych kryptowalut. Chodzi o takie zdecentralizowane kryptowaluty, które nie należą do jakiegoś państwa, nie są kontrolowane przez jakieś państwo. I to do tej pory, z tego co wiem, się nie stało. Co nie oznacza, że te banki centralne tego nie robią, tylko po prostu do tej pory tego nie ogłosiły. Więc jeśli teraz podsumujemy z tych 6 prognoz, jakie zrobiłem, okazuje się, że 4 z nich spełniły się albo w całości, albo częściowo, albo w dużej części, czyli to jest bardzo duży procent. Ja myślałem, że może z 2-3 się sprawdzą, to by było już super, a tu się okazuje, że 4 się sprawdziły. Niesamowity wynik, powiedziałbym. Nie spodziewałem się tego. I teraz ciekaw jestem waszego zdania na temat tych prognoz. Może mnie tutaj skorygujecie, może mieliście swoje prognozy, które się sprawdziły, albo może które się nie sprawdziły. Napiszcie to w komentarzach. Zanim przejdziemy do roku 2020, do moich prognoz na rok 2020.
Zaczynamy. A jeszcze powiem, że warto zostać do końca, bo na końcu będę miał długoterminowe prognozy po raz pierwszy w tym roku. Dam Wam 5 prognoz na rok 2020. Pierwsza prognoza to jest to, że będziemy właśnie mieli krótki rynek byka przed halvingiem. Czyli będą wzrosty. Najpierw nie powiem jeszcze do jakich cen, czy nie definiuję do jakich cen, ale będą wzrosty. Myślę, że spokojnie powinniśmy przejść 10 tysięcy przed halvingiem. Ale oczywiście, tak jak mówię, tam jest też niebezpieczeństwo, że będą też duże spady z tego względu, właśnie z powodu tego miliona bitcoinów, które są uwięzione w kontrakcie, który być może jest kontrolowany przez Craiga Wrighta. Natomiast będzie na pewno właśnie taki krótki rynek byka, później po halvingu będziemy mieli trochę spadu i później już przejdziemy do tego takiego dojrzałego, długoterminowego, czy średnio długoterminowego rynku byka i oczywiście 2021 będzie bardzo dobrym rokiem dla krypto, ale najpierw przejdźmy tutaj do prognoz na 2020. Druga prognoza, cena bitcoina. Uważam, że w 2020 roku bitcoin zobaczy nowy all-time high, czyli nową, najwyższą cenę bitcoina zobaczymy w 2020 roku. Ciekaw jestem, czy to się sprawdzi. Trzecia predykcja to są, wracajmy do STOs, Security Token Offerings. Myślę, że to naprawdę będzie rok, w którym STOs dostaną skrzydeł. Będziemy widzieli pierwsze naprawdę potężne STOs na kapitalizację 1 miliarda dolarów albo większe nawet. 1 miliard dolarów. Wspomnijcie moje słowa. Czwarta predykcja. Myślę, że ona nie jest aż tak bardzo nieintuicyjna. Myślę, że trochę ludzi się tego spodziewa, ale nie chciałbym tego jakby pominąć. To jest to, że kilka państw wypuści swoje państwowe digitalne waluty, znaczy kontrolowane przez państwa. I to jest jakby jedna część predykcji, a druga jest to, że będziemy mieli naprawdę potężną dyskusję polityczną na poziomie światowym, międzynarodowym. Być może Bank Światowy się do tego włączy. Jaką rolę właśnie te kryptowaluty będą miały pełnić w przyszłej ekonomii, w przyszłym systemie finansowym państw i jak jedne z drugimi będą miały kooperować, interagować i po prostu będzie duża dyskusja na niwie światowej na temat nowego systemu monetarnego. Wspomnijcie moje słowa. Piąta predykcja, piąta prognoza na 2020. To jest przeniesiona z 2019. Myślę, że w końcu niektóre z banków centralnych przyznają się do tego, że trzymają część rezerw w kryptowalutach, tudzież w takich zdecentralizowanych kryptowalutach niezależnych od państw, tak? Być może to będą egzotyczne państwa typu, nie wiem, Barbados, Montenegro, czy tam Wyspy Marshalla, czy może Korea Północna, Iran czy Wenezuela, tak? Ale to myślę, że będą w tym roku już banki centralne, które się do tego przyznają. Bo to, że banki komercyjne będą trzymały kryptowaluty, to myślę jest bezsporne i to chyba każdy, no nie wiem, może przewidzieć, że tak będzie. Ja akurat jestem w Niemczech i no w Niemczech powstaje prawo, które będzie umożliwiało bankom trzymanie kryptowaluty i normalnie prowadzenie nawet z tego co wiem kont bankowych, rachunków bankowych nominowanych w kryptowalutach, więc banki takie komercyjne na pewno się w to zaangażują. Także to nie jest nawet jakaś prognoza, którą robię, no bo to uważam za oczywistą kolej rzeczy. A teraz przechodzimy do długoterminowych predykcji czy prognoz. Zanim to zrobimy, napiszcie o waszych prognozach, co wy prognozujecie na rok 2020. Jak myślisz, co mogłoby się wydarzyć takiego może nieintuicyjnego, czego ludzie nie oczekują? Coś zaskakującego. Jeśli miałbyś, nie wiem, pomyśleć o jakimś czarnym łabędziu, który w dziedzinie krypto, w dziedzinie finansów w połączeniu z krypto mógłby się wydarzyć, co to by było? Napisz to w komentarzu, ciekaw jestem. Przechodzimy teraz do długoterminowych predykcji czy prognoz. To jest pierwszy raz, który to robię i też fajnie się pobawić, zobaczyć, spojrzeć trochę dalej w przyszłość niż tylko jeden rok. A wiecie, że w krypto kilka lat to jest wieczność, tak? Więc spójrzmy, za 5 lat, w ciągu 5 lat, dwie predykcje w ciągu 5 lat, dwie prognozy. Pierwsza z nich do końca roku 2024. Myślę, że kapitalizacja krypto, a wszystkich asetów, wszystkich kryptoasetów, tak, będzie większa od kapitalizacji złota. Czyli w ciągu 5 lat do końca 2024. Tak sobie myślę, że tak będzie. Druga prognoza, którą robię do końca 2024, to jest to, że najbogatszy człowiek na świecie będzie człowiekiem, który dorobił się na kryptowalutach. Będzie miał jakby większość asetów swoich w kryptowalutach i dlatego będzie najbogatszym człowiekiem na świecie. Znowu do końca 2024 roku. To jest na 5 lat. Natomiast dam Wam jeszcze jedną prognozę na 10 lat. Uważam, że w zachodnim świecie, w cywilizowanym świecie, w ciągu 10 lat, czyli do końca roku 2029, Wszystkie securities, czyli walory, czyli te walory notowane na giełdach, wszystko to, co jest handlowane na giełdach, czyli obligacje, akcje, surowce, tak? Obligacje, akcje, surowce zasadniczo. Aha, no i jeszcze uważam też nieruchomości, ale te handlowane, czyli instrumenty pochodne, wszystkie instrumenty pochodne handlowane na giełdach, które obecnie są na tych dużych giełdach handlowane, powiedzmy świata zachodniego, tak? Czyli Londyn, Nowy Jork, powiedzmy, wszystkie giełdy Europy Zachodniej. To te wszystkie walory to będą oparte na tokenach, czyli to będą stokenizowane walory, które będą handlowalne na blockchainie, czy przez jakieś blockchainy. To jest moja prognoza na 10 lat. Nie będzie takich jak do tej pory jakby ręcznie, tudzież w jakichś scentralizowanych bazach danych handlowanych walorów, będą tylko stokenizowane walory za 10 lat. Czyli jakby cała gospodarka finansowa świata będzie stokenizowana. To jest moja predykcja, moja prognoza na za 10 lat. Ciekaw jestem waszych prognoz za 5 lat, za 10 lat, co może się wydarzyć, jak to będzie wyglądało. To tyle na dziś. Daj mi łapkę w górę albo łapkę w dół, w zależności czy się podobał ten film, czy nie. Podziel się, udostępnij go znajomym, bliskim, kiedyś ci za to podziękują. Ja tutaj dużo mówię o ekonomii, o pieniądzu, o kryptowalutach mówię też niekiedy. Mówię o tym, jak działają, jak myślą najlepsi przedsiębiorcy świata, jak myślą i działają miliarderzy. Osobiście znam 36 miliarderów, dolarowych miliarderów i tutaj mówię o tym, jak robić rzeczy wielkie w biznesie, jak myśleć na wielką skalę, jak dokonywać rzeczy wielkich w życiu, rzeczy zdawałoby się niemożliwych do zrobienia. Także jeśli ten film Ci się podobał, z pewnością spodobają Ci się moje inne filmy. Zapraszam do ich oglądania. To tyle na dziś. Życzę Ci fantastycznego dnia. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego.